Dzień dobry Państwu, witamy. Dzisiaj gramy półfinał, pierwszy półfinał Mistrzostw Polski z Constract Lubawą. Nasz montażysta, nagrywacz Krzysiek Kuroń zapytał mnie wczoraj, czy mamy coś specjalnego na ten półfinał. Ja dzisiaj wymyśliłem, mamy taką kostkę i założymy ją na mikrofon z tej okazji. Działa? Działa, super.
Robert, powiedz mi, jak to jest w pół roku, bo nazwijmy to awans, z, z fotoreportera do dziennikarza.
To się ma we krwi.
Tak myślałem, od razu założyłem taką iskierkę u ciebie i życzę ci powodzenia w dalszej pracy.
Dziękuję bardzo. Spaliłem. Dlaczego szkielety nie mogą grać muzyki kościelnej?
Nie wiem.
Bo nie mają organów. Kuba, a ty masz dzisiaj jakiś kawał? Nie masz. Kuba nie ma dzisiaj kawału. Hello Miguel. How are you doing today?
Good, and you?
I'm always good. What's your attitude before today's game?
Always to win.
Very.
Another chance.
You planning to score?
I hope so. <laughs> If I score, we are closer to win. But if anyone else score, it's good too. The important is the team.
It's true. I wish you all well. Thanks. Good luck. Hi, Vinny. You were very happy after game on Saturday. How about today?
The same. We must win and we go with everything for win.
So, good luck.
Thank you.
Gazela, how are you today?
Bardzo dobrze, Gazela, a ty?
Zawsze dobrze.
Zawsze dobrze.
Zawsze dobrze.
Zawsze dobrze.
You know what it means?
No.
Al- always good.
Always good?
What else can you say in Polish?
Powodzenia.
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 Powiedz, bo coś ważnego się stało ostatnio w twoim życiu. Co to było?
Urodził się mój syn i oświadczyłem się mojej ukochanej.
Zapytałeś jej, czy będzie prać do końca życia twoje skarpetki, tak?
Zgodziła się.
Gratulacje.
Dzięki.
E, obserwujesz, jak gramy. E, jakie dzisiaj masz przeczucia na ten mecz?
E, Przeczucia, znaczy ja zawsze generalnie dla mnie faworytem jest Piast Gliwice, więc liczę na to, że myślę, dla mnie przeczucie jest takie, że będzie jednak remis i zobaczymy dogrywkę i rzuty karne.
No to ciekawe przeczucie. A jaki ten remis, jakim wynikiem?
E, trzy trzy.
Cześć Asia.
Bardzo mi miło, cześć.
E, podobno jesteś przygotowana. Kto tu dzisiaj się pojawi na trybunach dzisiaj?
E, Dzisiaj mam nadzieję, że moja ulubiona kibicka, e, czyli e, pani z Sosnowca, mam nadzieję, że będą jej koleżanki.
O co zapytasz panią z Sosnowca?
No właśnie, czy udało się zabrać e, koleżanki na mecz, a jak nie zabrać, to żeby e, oglądały mecze w telewizji T V P Sport i Pilot W P.
Zatem czekamy na panią z Sosnowca.
Tak, mam nadzieję. A pani z Sosnowca ma na imię?
Widziałem w waszych social mediach, że gdzieś tam mieliście podstój w jakimś ciekawym miejscu, jakaś rzeźba, czy jakiś pomnik tam był?
E, w Kurzętniku na zamku, znaczy bardziej na takich ruinach, ale fajny punkt do zatrzymania się i każdy, kto przejeżdża, może szybko ustać i sobie zobaczyć, co nasze okolice mają do zaoferowania.
Okej, to jakbyś przyciągnął turystów tam? Co tam jest takiego ciekawego, co przyciąga?
Ojej, naj, najciekawsza no to w sumie historia. Nie będę tutaj jej zdradzał, no bo każdy jednak musi sam tam pójść i czegoś się o tym dowiedzieć. Można tam e, iść, zobaczyć ten krajobraz, co tam się znajduje i sobie wpisać w Google i przeczytać sobie całą historię tego miejsca, która jest na pewno bardzo ciekawa.
No dobrze, a przechodząc do dzisiejszego spotkania, jakie wasze nastawienie, jakie oczekiwania?
Oczekiwania, no to na pewno wygrania, a nastawienia pozy- nastawienie jest pozytywne. Wiadomo, że to jest trudny teren, ale myślę, że sobie poradzimy.
No dobrze, liczymy w takim razie na dobre widowisko i porozmawiamy po meczu.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dzięki. Jak się podoba mecz?
Świetnie, świetnie. Jestem pod wrażeniem. Nie wiedziałem, że to będzie takie wspaniałe widowisko.
Jesteś pierwszy raz?
Jestem pierwszy raz na futsalu.
No super. Eee, no i jak oceniasz grę? Jak, jak myślisz, co się wydarzy dalej?
E, liczę na to, że zwycięży Piast, ale zobaczymy. Piłka jest jedna, bramki są dwie.
Jak mecz?
Bardzo dobry, podoba się. No, tylko nie spodziewałem się, że Piast przegrywa.
No ale walczy.
Walczy, mam nadzieję, że Piast y, pokona go, gości.
To jaki wynik ostatecznie pan obstawia?
cztery dwa na Piasta.
Dobry, smacznego.
Dziękuję.
Jak się mecz podoba?
Fajne, fajne. Ja pierwszy raz jestem na takim czymś, dzieci mnie wzięli. No i co? Czekamy na wynik.
No, pierwszy raz na futsalu, jak futsal jako dyscyplina sportu? Godny polecenia?
E, nie dosłyszałam.
Czy futsal godny polecenia?
Tak, tak.
To na co, na co liczymy w drugiej połowie?
Na wygraną.
Na wygraną Piasta oczywiście.
Oczywiście. trzy dwa.
Jeszcze raz wynik?
trzy dwa.
Cześć Kon- Kornel.
Cześć Robert, co tam słychać? Fajny mecz, jeszcze parę goli Piasta i będzie piękny, nie?
Chyba jesteś pierwszy raz na futsalu.
Tak, jesteśmy pierwszy raz tutaj, dokładnie.
Jak się podoba futsal?
No super, super. Liczymy na więcej goli, to będzie idealnie.
No to jaki wynik ostatecznie obstawiacie?
No, myślę, że będzie cztery dwa dla Piasta.
Nie jesteś pierwszy, który tak mówi, więc liczymy, że tak będzie. No to trzymajcie kciuki, kibicujcie i powodzenia. Dzięki.
Dzięki, trzymajcie.
Pierwsza połowa dla Constractu, to trzeba powiedzieć. Natomiast ja obstawiałem przed meczem, że będzie dogrywka. Jeszcze nie mieliśmy w tej fazie play-off dogrywki, nie mieliśmy karnych. I coś czuję, że mimo wszystko dzisiaj tę tą dogrywkę zobaczymy. Natomiast po pierwszej połowie no, jest to połowa dla Constractu, ale mecz futsalowy ma kilka faz. I myślę, że w drugiej połowie zobaczymy trochę inne spotkanie. I w dalszym ciągu podtrzymuję, że, że dzisiaj będziemy oglądać dodatkowy czas gry, czyli dogrywkę.
No mówisz, pierwsza połowa dla Constractu, ale Piast szuka swoich sytuacji, walczy cały czas o piłkę, szuka jakichś tam możliwości oddania strzału.
Ja myślę, że trener Orlando Duarte jest na tyle doświadczonym trenerem, że on tu w szatni na pewno wymyśli zupełnie inną taktykę na drugą połowę i ten mecz, tak jak mówię, on będzie miał kilka faz i podejrzewam, że, że w tej drugiej części meczu zobaczymy jednak innego, innego Piasta. Yy, więc dlatego mówię, że ten mecz jeszcze się nie skończył i tu się może wszystko, wszystko wydarzyć.
No w pierwszej połowie padły trzy bramki, no to wszystko może się wydarzyć.
Yy, tak, mecz bardzo taki, bym powiedział, wyrównany, z przewagą yy, Constractu, ale, ale, ale ciekawy. Zresztą no, ta rywalizacja na poziomie półfinałów to jest, to jest coś wspaniałego. Ja dzisiaj też miałem dreszczyk naprawdę emocji przed tymi meczami półfinałowymi. Yy, I myślę, że to zobaczymy, przede wszystkim oglądamy świetny futsal i myślę, że w drugiej połowie będzie jeszcze lepszy i będą jeszcze większe emocje.
Zatem liczymy na dobrą drugą połowę, no i na dobre widowisko. Dziękuję Ci bardzo.
Dokładnie tak. Pozdrawiam.
Niestety w tym pojedynku lepszy golkiper Constractu. Koniec spotkania po bardzo emocjonującym, no i dramatycznym pojedynku zwycięża dzisiaj dwa do jednego Constract. Rewanż w ten weekend w Lubawie. Miejmy nadzieję, że więcej szczęścia będą mieli piłkarze Piasta w konfrontacji drugiej z piłkarzami Constractu. Przypomnę, gramy do dwóch zwycięstw. Nasłuchujemy dobrych wieści z Lubawy. Póki co pięknie Państwu dziękuję za obecność. Za
E, no dobra, no to przewidziałeś i gratulujemy wygranego meczu, ale do końca emocje i mogło różnie być w ostatnich, szczególnie w rzucie karnym.
No, ostatnie sekundy były ciekawe, ale na szczęście Wiktor, nasz bramkarz, obronił karnego i bardzo pomógł drużynie. Wygraliśmy ten dzisiejszy mecz dwa jeden, ale już w sobotę będzie zero zero i musimy dalej walczyć o wejście do finału.
No na pewno zapowiada się ciekawy weekend w Lubawie.
Ciekawy, mam nadzieję, że jednodniowy.
No dobrze, my mamy nadzieję, że dwu, ale okej. Dobra, gratulacje i widzimy się w Lubawie.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Dzięki.
Ciężko cokolwiek powiedzieć, bo tak słaby mecz, jaki zagraliśmy, nie pamiętam, nie przypominam sobie tak słabo, słabo grającego Piasta, może to, to zbyt emocjonalne, co powiem, natomiast tak uważam, że dzisiaj mm, nie zrobiliśmy zbyt wiele, żeby ten mecz wygrać i, i dlatego go przegraliśmy, tak uważam.
Czyli rewanż w Lubawie, no myślę, że będziemy walczyć jednak o ten finał.
No na pewno są dwa mecze do wygrania, także no nie będzie łatwo, natomiast jeżeli chcemy grać w finale, to na pewno musimy zagrać z większą pasją, z większym zaangażowaniem, bo, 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 bo to, co robiliśmy dzisiaj na początku spotkania, po prostu takiej drużynie nie przystoi, jest niedopuszczalne i sobie trzeba to otwarcie powiedzieć, że błędy, które dzisiaj popełnialiśmy, no na tym poziomie nie przystoją takiemu klasowemu zespołowi jak nasz.
No dobrze, dziękuję Ci za komentarz i widzimy się w Lubawie.
Tak jest. Dziękuję bardzo.